Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pan, pan nadinspektor Dariusz Biel. Witam serdecznie.
Witam.
Nowy, wciąż jeszcze nowy komendant wojewódzki Policji we Wrocławiu. Ciężko pana zaprosić, panie komendancie, na, do udziału w audycji. Rzadko pan wciąż jeszcze bywa we Wrocławiu?
No, jestem już czwarty tydzień, ale obowiązki służbowe, między innymi narada roczna w Warszawie, narada zastępców do spraw prewencji, gdzie brałem udział, wczorajsza wizyta u pana wojewody i telekonferencja z ministrem Bonim, to, to te obowiązki, które ograniczają mój czas, między innymi dla mediów.
Sporo też pan wędruje jakby po, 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 po kraju. Był pan komendantem wojewódzkim policji w Opolu, Rzeszowie, Lublinie, Katowicach, teraz Wrocław.
Tak, to mój piąty garnizon, jedenasty rok służby na stanowisku komendanta wojewódzkiego. Trudno powiedzieć, jak będzie dalej. Chciałbym tutaj trochę popracować.
Jedno jest pewne, we Wrocławiu raczej łatwo nie będzie. Mamy euro, mamy też problemy, jeżeli chodzi o samą policję, braki, braki kadrowe. Jak pan zamierza rozwiązać te, te, ten problem?
Tak, przygotowania do Euro dwa tysiące dwanaście Wrocławia jako miasta gospodarza to duże wyzwanie dla policji. Przygotowujemy się do tego już od kilku lat. To nie jest tak, że te działania są ostatnimi działaniami. To, to kilkuletnie przygotowania, są określone procedury, są ludzie do tego przygotowani. Faktem jest, że źle się stało. Początek roku to zawsze taki okres, gdzie odchodzą policjanci na, na emerytury. Tutaj też się tak stało, odeszło część policjantów, którzy do tej pory zajmowali się euro, ale są następcy, są ludzie przygotowywani w odpowiedni sposób do odpowiedniego czasu. Myślę, że z tym problemem sobie poradzimy i, i euro przebiegnie spokojnie.
Do Wrocławia w związku z euro spodziewacie się, że przyjedzie ilu funkcjonariuszy?
No będzie ich około siedmiuset, ośmiuset. To te, te liczby się ciągle zmieniają, ciągle się wahają. Oprócz policjantów oddziału prewencji do tego typowego zabezpieczenia będą również policjanci ruchu drogowego, technicy kryminalistyki, kryminalni policjanci, będziemy mieli antyterrorystów, wszystkie te służby, które wzmocnią Dolnośląską Policję po to właśnie, żeby to euro właściwie zabezpieczyć.
I ci funkcjonariusze muszą poznać stadion, muszą poznać miasto. Czy te działania już trwają? Oni tu przyjeżdżają, trwają tak zwane zgranie z wami?
Tak, ja, ja podkreślam, że dla mnie ważną rolą jest zgranie właśnie tych działań, zwłaszcza działań pododdziałów antyterrorystycznych i pododdziałów prewencji, które oby nie, ale gdyby musiały zadziałać, to muszą znać doskonale teren, muszą doskonale znać stadion. Ci policjanci tu już byli w, w zeszłym roku podczas meczu Polaków z Włochami. Przyjeżdżają dowódcy, zgrywają się z naszymi dowódcami. Dzisiaj byłem między innymi na odprawie w oddziale prewencji, gdzie też rozmawialiśmy na temat zabezpieczeń. Te działania są i, i myślę, że właściwie przygotujemy tych policjantów, którzy będą u nas tutaj do naszej dyspozycji, do zabezpieczenia, po to właśnie, żeby odpowiednio zgrać i współdziałać z naszymi policjantami.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to wydaje się, że jakby grupa nam sprzyja. Znaczy we Wrocławiu będą Czesi, będą Rosjanie, będą Grecy. Oni nie uchodzą w Europie za, za, za tych największych chuliganów, jeżeli chodzi o, o, o mecze piłkarskie.
Tak, ta grupa jest dość dobrą grupą, jeżeli chodzi o, o zabezpieczenie. Myślę, że z Czechami nie będzie problemu, przyjadą na mecz, wyjadą, to, to kawałeczek. No Polacy będą na miejscu, pewnie spora grupa kibicująca Polakom. Grecy, trudno powiedzieć, powiem szczerze, że obawiam się troszkę kibiców greckich, ale nie pod kątem kibicowania, nie pod kątem imprezy sportowej, ale pod kątem ewentualnego zasygnalizowania problemów, które ma Grecja w Europie, takiego pokazania się publicznie, medialnie, pokazania my Grecy jesteśmy w Europie, a, a jakoś nas nie chcecie i tak dalej. Rosjanie?
Myśli pan, że mogą się powtórzyć te obrazki, które w, w, mamy okazję zobaczyć, nie wiem, w Atenach?
Myślę, że nie, że nie na taką skalę, bardziej jakieś wystąpienia, jakieś transparenty, jakieś, jakieś publiczne wystąpienia, pokazania się bardziej na zasadzie pokojowej niż, niż takiej drastycznej, niż jak, jak, jak było to w Atenach, ale, ale może pewnie coś będzie.
A gdzie ta duża grupa policjantów, którzy przyjadą na euro, zostanie skoszarowana? Jak, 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 jak to będzie rozwiązane?
A to troszkę taka tajemnica, nie żartuję, nie tajemnica. Mamy do dyspozycji akademiki, mamy do, do dyspozycji jednostkę wojskową, Akademię Wojskową. Rozmieścimy tych ludzi, zwłaszcza że część tych ludzi nie przyjedzie na cały miesiąc. To będą grupy, które będą przyjeżdżały do określonych działań na dwa trzy dni, z noclegiem oczywiście, z pełnym zabezpieczeniem. Jedynie grupa z pododdziałów prewencji będzie to grupa, która przyjedzie na dłuższy okres czasu, na dwa tygodnie. Oni będą zakwaterowani w akademikach studenckich z pełnym wyżywieniem, z przygotowaniem do działań, gdyby była taka potrzeba.
Podobno wrocławskie akademiki zabiegały o was, bo mieli do wyboru albo kibiców, albo funkcjonariuszy. Woleli funkcjonariuszy.
Ja myślę, że tak, będzie to spokojna grupa, która po wykonaniu swojego zadania pójdzie do akademików, żeby się przespać, odpocząć i będzie to spokojna grupa na pewno.
Panie komendancie, porozmawiajmy o wrocławskim stadionie. Jak to z nim jest? On jest bezpieczny? Jest niebezpieczny? Była duża, duża dyskusja przed początkiem rundy wiosennej, że ten stadion nie spełnia warunków bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o gości. Jak to jest?
Mecz z Włochami pokazał, że do meczów międzypaństwowych ten stadion jest przygotowany, jest stadionem bezpiecznym. Ale inne są warunki przygotowania stadionu właśnie do meczów międzypaństwowych, a inne do ligowych. Przepisy UEFA zabraniają robienia na Na stadionie stref dla kibiców przyjezdnych, wydzielania tych stref płotami, kratami i tak dalej, i tak dalej. Niestety dla meczów ligowych, zwłaszcza jak przyjeżdżają drużyny i, i kibice drużyn zantagonizowanych, to te zabezpieczenia muszą być. Do tego typu meczu stadion we Wrocławiu nie jest przygotowany i dlatego też nasza opinia i opinia Sanepidu i Straży Pożarnej pokazująca, że jest, jeszcze tutaj jest trochę do zrobienia.
Czyli te mecze, krótko mówiąc, powinny się odbywać bez kibiców gości. Zobaczmy fragment, fragment spotkania Śląsk-Wrocław, Ruch Chorzów. Panie komendancie, na tym fragmencie mogliśmy zauważyć, że obok kibiców Śląska Wrocław siedzieli kibice Ruchu Chorzów. Więc jak to jest?
Przyjazd kibiców drużyny, która przyjeżdża na mecz, jest organizowany w dwójnasób. Pierwsza rzecz to takie, taki, taka oficjalna organizacja i na to był zakaz. Na to był zakaz P Z P N u i wiedzieliśmy o tym, że oficjalnie kibice Ruchu Chorzów nie mogą tu przyjechać. Ale jest dobrze, jest dobrze, bo kibice Śląska Wrocław z kibicami Ruchu Chorzów mają tak zwaną sztamę. Więc zaprosili pojedynczych, poszczególnych swoich kolegów do wspólnego kibicowania. Wiedzieliśmy o tym, ale wiedzieliśmy też o tym, że będzie to właściwie zabezpieczone, że kibice Śląska Wrocław biorą odpowiedzialność za swoich kolegów, kibiców Ruchu Chorzów. Zresztą to był rewanż za mecz rundy jesiennej, gdzie kibice Śląska Wrocław też byli w Ruchu Chorzów mimo zakazu i też kibicowali. Oby tak wszystkie kluby, panie redaktorze. Policja jest za tym, żeby te sztamy były, żeby kibice się nawzajem zapraszali i kibicowali właśnie tak jak w, w tym ostatnim meczu, gdzie nie doszło do żadnego incydentu, do żadnego, do żadnej zadymy, do żadnego złego zachowania kibiców.
Panie komendancie, no to po co te wszystkie przepisy, to po co te, ta, ta cała dyskusja o, o osobnych sektorach, o klatkach dla kibiców i tak dalej? Wystarczy, że, że w, jeden kibic zadzwoni do drugiego, możecie przyjechać, my się zgadzamy i wszystko, i policja jest niepotrzebna wtedy.
Jeżeli, jeżeli to są koledzy, to tak, tylko niestety takich sytuacji jak, jak sztama kibiców Śląska Wrocław z kibicami Ruchu Chorzów, to można policzyć na palcach jednej ręki w, w naszej ekstralidze i ligach mniejszych. Niestety w większości kibice nie przepadają za sobą. Na pewno nie będzie takich telefonów na meczu, nie wiem, tak ostatnio Widzewa z, z, ze Śląskiem Wrocław czy, czy innych. Może, może się okazać, że nikt nie zaprosi kibiców wtedy, jeżeli nie ma przyjaźni, nie ma, nie ma dobrego układu, nie ma dobrego związku między kibicami. To była sytuacja wyjątkowa i oby takich sytuacji jak najwięcej.
Ale w Europie się odchodzi od tych wszystkich zabezpieczeń, od klatek, od osobnych sektorów. Takich zabezpieczeń już nie ma nawet w Anglii, nie ma, nie ma w Holandii.
Ale też, też kary są wysokie. Kary są takie, skuteczność tych kar, gdzie w Anglii nie opłaca się wejść na murawę, bo jest to, kary są ogromne. Ale proszę zauważyć, że w Hiszpanii, w, we Włoszech, w Portugalii, w Grecji. Niestety w dalszym ciągu są klatki, w dalszym ciągu są, są pleksy. To, to takie różne narodowości i różne zachowania kibiców. U nas jest coraz lepiej. Nie pamiętam w ciągu ostatnich dwóch, trzech kolejek na Śląsku, gdzie byłem komendantem, żeby, żebyśmy mieli zadymę na stadionie. Stadiony są, są już w zasadzie bezpieczne, między innymi po to, że są w dalszym ciągu te sektory i, i pilnujemy tego porządku. Większy problem jest na dojazdach, na tak zwanych ustawkach, na tych sytuacjach po, poza stadionami, gdzie, gdzie jeszcze, jeszcze dużo jest do zrobienia, żeby tam był porządek.
Rzecznik Dolnośląskiej Policji mówi, że państwo, że policja jest gotowa do euro, że euro mogłoby się rozpocząć we Wrocławiu już nawet jutro. Rzeczywiście tak jest? Nie widzicie żadnych takich jeszcze newralgicznych punktów w tych, punktów w tych przygotowaniach?
Jak wcześniej mówiłem, do Euro przygotowujemy się już od kilku lat i, i robi to cała policja. Nawet nie wiedzieliśmy, w których miastach będą. Były przecież i sytuacje takie, że mogło być w Krakowie, mogło być na Śląsku. Od czasu, kiedy wiemy, gdzie to Euro jest, jakie drużyny przyjeżdżają, te, te przygotowania są bardziej szczegółowe, z rozpoznaniem kibiców, z, z zasięganiem informacji na temat kibiców, którzy nie powinni do nas przyjechać, nawet z możliwością czasowego zawieszenia strefy Schengen, żeby, żeby ta kontrola na granicy była bardziej szczegółowa. Te przygotowania trwają. One pewnie będą do końca, czyli do ostatniego, do ostatniego dnia przed meczem inauguracyjnym, czy przed meczami, które, które będą się odbywały. Niemniej jednak to są już takie kosmetyczne działania, już współdziałanie, zgrywanie, dogadywania się. Pewnym problemem jeszcze jest strefa kibica, która, która też będzie wymagała dużego zachodu i dużego zabezpieczenia, aczkolwiek nie mamy jeszcze pełnych wytycznych ze strony UEFA, jak to ma wyglądać. Jesteśmy na bieżąco i z miastem. Jutro na przykład mam spotkanie z panem prezydentem Dutkiewiczem i, i z jego wiceprezydentami. Między innymi będziemy też na ten temat rozmawiać, ustalać pewne rzeczy. Myślę, że będzie...
A sprawa łączności na wrocławskim stadionie to już jest definitywnie załatwione?
Już jest okej, już jest okej, mamy odpowiedni sprzęt, dostaliśmy odpowiedni sprzęt, sprawa łączności jest w porządku. Kosmetyczne sprawy związane z uporządkowaniem terenu, z, z bramami, z monitoringiem, ale to też wszystko trwa, to jest na bieżąco regulowane. Myślę, że, że, że kwestia dobrej woli, dogadania się i to, co robimy tutaj w województwie, zaowocuje tym, że będzie bezpiecznie.
We Wrocławiu, panie komendancie, tylko praca, czy miał pan okazję już poznać miasto, przynajmniej kawałek regionu?
Nie, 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 jeszcze, jeszcze nie. Przyznam szczerze, że no tak jak dzisiaj wrócę późno znowu do pracy, jeszcze, jeszcze muszę troszeczkę w dokumentach popracować. Nie miałem jeszcze okazji, czekam na, na lepszą pogodę, wyciągnę wtedy rowerek, rolki, myślę, że będzie okazja poznać Wrocław.
Ale we Wrocławiu z rodziną, czy, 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 czy służbowo samemu?
Sam jestem, sam jestem tutaj, rodzina jest w miejscu zamieszkania, tam gdzie mieszkamy, zresztą żona tylko, córka już na swoim, mężatka, pani psycholog. Także o tyle ułatwione zadanie, że, że, że nie muszę tęsknić za nimi razem w domu, tylko oddzielnie, raz trochę za córką, trochę za żoną.
A żona co powiedziała, jak się dowiedziała, że Wrocław tym razem?
Już przyzwyczajony, to już jedenasty rok, jak jestem poza domem.
To tylko pan dzwoni, z, gdzie pan teraz pracuje, tak, panie komendancie?
Tak, tak, tak. To znaczy dowiaduję się również z mediów czasami.
A emerytura gdzie? We Wrocławiu czy jednak pod Krakowem, tak?
W domu. Nie, nie, nie. W domu, w domu. W domu pod Krakowem mam ładny domek, ładny ogród. Płot muszę wymalować, trawę kosić. Jest co robić na emeryturze, ale jeszcze nie teraz.
No najpierw euro.
Najpierw euro.
Dziękuję bardzo, panie komendancie, za przyjście do studia.
Dziękuję.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.